A co to, a co to, a co to? To są dowody zbrodni z tamtego roku. Troszkę się nazbierało. Muszę dać do archiwum, bo te wydruki trzeba przechowywać. Ja już nie pamiętam, czy rok, czy trzy, czy pięć. Aczkolwiek zawsze co roku oddaję do biura i one sobie w biurze odpoczywają. No ale nie macie co się tak martwić, ja dużo wykroczeń nie miałem w tym roku. Większość z tych tutaj to jest z chwili, kiedy był ten okres, że można było wydłużać cykle jazdy i dzienne cykle jazdy. Więc, więc to stąd pochodzi głównie. Na pewno kilkanaście wykroczeń było w tym roku, ale właściwie to w tamtym. Ale nie ma co się nimi przejmować, bo już wszystko jest wykasowane z pamięci kierownika.